Dla wielu młodych osób dzisiaj w trakcie nauki na etapie liceum, przed maturą, gry stanowią pewną odskocznię od tego stresu, od tego pracy i też tak dla mnie było. Ja przez bardzo długo w moim życiu starałem się szukać rozwiązania, które umożliwi mi robić to, na czym tak naprawdę mi zależało, czyli połączyć trochę hobby z pracą, a to jednocześnie sprawia, że na koniec dnia to życie staje się troszeczkę bardziej przyjemne. A natomiast no, to, co było dla mnie fundamentalnie najważniejsze w dojściu do tej drogi, to był właśnie etap liceum i wyboru odpowiedniego kierunku studiów. To jest bardzo ważna sprawa, bo żeby cokolwiek w życiu robić, szczególnie to, co nam się marzy i szczególnie jak to jest hobby, a to wydaje się potencjalnie bardzo prostym. Robienie gier, zebranie paru osób, które będą razem wspólnie te gry tworzyły i pewnie część młodych osób ma już takie doświadczenia za sobą, bo dzisiaj ten próg wejścia się obniżył. To bardzo dobre, bo umożliwia faktyczne spróbowanie. Natomiast zamienienie tej hobby w faktyczną pracę wymaga bardzo dalekiej drogi i świadomości tego, czym jest biznes. Stąd bardzo mocno podkreślam wszelkie zajęcia, które były z przedsiębiorczości w liceum, wszelkie przygotowanie, które pozwoliły mi wybierać te dwa kierunki, którymi się zajmowałem, czyli jednym na SGH związany z zarządzaniem, a drugi na SGGW związany też z socjologią. Natomiast zawsze patrzyłem z perspektywy tego, jak zamienić to hobby i tworzyć te rzeczy, które ludzie faktycznie będą chcieli oglądać, których będą chcieli grać, bo na tym polega właśnie ten biznes. Trzeba też umieć troszeczkę się wyrwać z tego, co ja uważam, że dla mnie jest fajne, do zadania sobie pytania, co jest fajne dla ludzi. I te doświadczenia się bardzo łączą, bo z jednej strony zarządzanie potrafi utrzymać firmę w pewnych biznesowych ryzach, z drugiej strony chociażby ta socjologia daje spojrzenie pod kątem dobrej analizy społeczności i tego, czego ona potrzebuje. Dzięki temu łatwo mi jest wykorzystywać pewne narzędzia ogólnie dostępne, chociażby jak to, co produkuje popkultura i produkują znacznie większe firmy niż nasza, takie jak chociażby Netflix, poprzez zadanie sobie pytanie, jakie wątki tej popkultury, jakie jej elementy faktycznie przekładają się na zainteresowanie ludzi. Czyli musimy starać się szukać w tym naszym działaniu takiego produktu pull, którego sami ludzie będą chcieli, bo ten komfort tworzenia wielkich rzeczy, na które będą czekali, on przyjdzie z czasem, ale na niego trzeba zawsze bardzo długo zapracować. Jeżeli nawet mamy takie olbrzymie osiągnięcie, jak chociażby ostatnio wydane przez Kojimę Death Stranding, grę, na którą wiele osób czekało i tak naprawdę ikoniczną postać game devu, no to jej dojście do tego poziomu to są lata ciężkiej pracy w korporacji, rozbudowy swojego nazwiska, no i dojścia do możliwości tworzenia faktycznie biznesowo własnych produkcji. Więc to jest bardzo ważne, że każda historia, na którą patrzymy, ona często wydaje się prosta i pasmem sukcesów, ale tak naprawdę ona zawsze ma swój początek, rozwinięcie i zakończenie. My najczęściej widzimy to zakończenie i biznesowo ja bardzo często podkreślam, że bardzo często, i to szczególnie ja też miałem takie doświadczenia za młodu, porywa pewien anegdotyzm. Anegdotyzm wynikający z tego jest to takie zjawisko, w którym my dostrzegamy te konkretne rzeczy, które się wybiły, te bardzo radykalne, skrajne i to tym samym powoduje, że wydaje nam się, że cały rynek tak wygląda. No nie, to tak jak na jedną dobrą grę przypada parę tysięcy, jeżeli nawet nie setka, która się nie przebije, tak samo jak na jeden biznes przekłada się wiele, którym się po prostu nie udało, więc niesłychanie istotne jest do tego przygotowanie i zbudowanie wokół tego hobby faktycznie tego know-how, który pozwoli go utrzymać w pewnych ryzach i zbudować na tym wartość. Drogi dojścia do game devu są bardzo różne i to też zależy, jakiego miejsca my szukamy w tym game devie. Oczywiście, jeżeli patrzymy z perspektywy tworzenia produkcji, mamy wiele szkół i chociażby sam miałem i przykłady, i przyjemność na nich wykładać, ale też dużo osób, z którymi współpracuję, jest stałymi wykładowcami na nich, więc jeżeli tu mówimy o grafice, to mamy chociażby takie jak Łódzka Filmówka, możemy korzystać z polsko-japońskiej szkoły, w której i programowaniu, w którym możemy się naprawdę bardzo wiele nauczyć z tej materii. I tutaj chociażby mam przyjemność współpracować z Maciejem Miąsikiem, który branżę a z jednej strony tworzył, a z drugiej strony zawsze też bardzo mocno edukował. Więc też bardzo dużo wiem o tym procesie edukacji, bo dla niego on jest niesłychanie ważny. Natomiast game dev też posiada zupełnie inne przestrzenie. Jakby moja obecność w tym game devie wynika z pewnego miejsca bardziej biznesowego niż bezpośrednio twórczego. I ja też się nie boję powiedzieć, że ja na przykład nie napisałem linijki kodu, ale to nie znaczy, że ja nie znam materii, w której pracuję i to przede wszystkim oznacza, że muszę starać się dużo bardziej i też otaczać się ludźmi, którzy bardzo dobrze tą materię znają, bo tak jak właśnie na samym początku mówiłem, każdy biznes to jest pewna opowieść, która ma początek, rozwinięcie i zakończenie. I tak każdy biznes też potrzebuje osoby, która to biznesowo spina i utrzymuje w ryzach, które faktycznie będą mogły generować przychód, a jednocześnie no finalnie zarabiać po prostu dla tej spółki. No bo na koniec dnia pasja jest bardzo dobra i to pasja stworzyła tą branżę, ale troszeczkę tej matematycznego podejścia i biznesowego sprawia, że ta pasja może się śmiało rozwijać, bo na każdą pasję trzeba mieć pieniądze i to, że w pewnym momencie nawet zbierając się ze swoimi znajomymi mamy ten zapał i mówimy, a w sumie po co nam jakaś edukacja, my stworzymy grę i to przecież wyjdzie i to będzie przecież bardzo fajne. No tak, udało się i mamy takie przykłady oczywiście, ale to są bardzo pojedyncze przykłady. Faktycznie tu trzeba mieć dobre przygotowanie i ja też widzę, że dużo zespołów, które z nami współpracuje, A to jest tak w granicach setki osób, to dużo z tych zespołów właśnie korzysta z tego, że są takie osoby jak Maciej Miąsik, że faktycznie mogą mieć troszeczkę tego mentoringu i poznać osobę, która tworzyła gry w latach 90., w 91 stworzyła pierwszą polską grę komputerową, w 95 sprzedała pierwszą grę polską do Electronic Arts, współtworzyła jako kierownik produkcji pierwsze Wiedźminy, więc jakby widać, jak ta edukacja jest ważna i część rzeczy możemy się nauczyć sami, do części rzeczy nas może porwać pasja, ale nigdy nie można zapomnieć o tym, że na tylko tym paliwie nie dojedziemy nigdzie. Znaczy ono może się bardzo łatwo skończyć. Ewentualnie może się udać, ale to jest tylko kwestia szczęścia. A szczęściu trzeba pomagać. Znaczy, bez wątpienia zawsze wychodzę z założenia, że nasz zapał, nasze podejście i nasze chęci są głównym tak naprawdę czynnikiem tego, co osiągamy w życiu. I to jest dla mnie jakby fundamentalne, ale w życiu niezbędne jest szczęście. I o tym się bardzo dużo mówi i bardzo dużo potężnych przedsiębiorców podkreśla, że miało szczęście spotkania konkretnych osób i podjęcia konkretnych decyzji w konkretnym czasie. Timing ma bardzo ważne znaczenie. Więc tak, ja zawsze też mówię, że te studia i przygotowanie jest niesłychanie istotne, bo my w ten sposób uprawdopodabniamy sukces. To jest dokładnie tak jak w produkcji gry. Ja mogę patrzeć na pewne wskaźniki i na podstawie nich zmierzać, żeby były jak najwyższe, bo to daje najwyższe prawdopodobieństwo sukcesu. Ale nigdy nie jest stuprocentową pewność, więc mamy jedno życie, jedną szansę. Więc w czym jest problem, żeby to jak najbardziej uprawdopodobnić? Nie utrudniajmy sobie go. Ja bardzo często właśnie mówię biznesowo, że w biznesie jest tak trudno, że jakby ja stronię od wszelkich rzeczy, które dodają ryzyka. Staram się wybierać te najbezpieczniejsze rozwiązania, bo można nimi dojść do tego celu, który osiągamy, bez utrudniania sobie życia jeszcze bardziej niż ono i tak funkcjonuje. Ja byłem pasjonatą zawsze gier komputerowych, natomiast zacząłem od rynku finansowego, bo chciałem mieć zbudowaną pewną podstawę finansową, która zbuduje dla mnie możliwość rozwijania się w branży game devu. I przez bardzo długi czas i pracowałem w instytucjach finansowych i też prowadziłem jakby własną spółkę inwestycyjną, w którą inwestowałem w przeróżne tak naprawdę rzeczy. I w wyniku tego po wielu latach miałem możliwość stworzenia wraz z Aleksym Uchańskim Movie Games. No i to było dla mnie wielkie wydarzenie, bo to w końcu było to pójście w tym kierunku, którego naprawdę chciałem. Natomiast ta droga była długa i to też jakby jest elementem, który... I nawet u mnie nie była taka długa, ale jednak ona uczy jednej rzeczy tak naprawdę, którą warto zapamiętać, szczególnie za młody, bo ja pamiętam ten okres, a mianowicie warto pamiętać o tej pokorze. Jakby tego czasu nie przyspieszymy. To nie jest tak, że jeżeli nam się wydaje, że bardzo chcemy robić coś konkretnego, to możemy skrócić wszystkie drogi, bo jesteśmy najlepsi. Nie, trzeba mieć zawsze tą pokorę i pamiętać, że jednak być może to zdrowe dojście do pewnego poziomu i do pewnej realizacji, ono gwarantuje poczucie tego, że faktycznie na to zasłużyliśmy, ale też jednocześnie bezpieczeństwa w miejscu, w którym się znajdujemy. Bo skróty przeważnie nie wychodzą. Jakby mówię przeważnie, bo oczywiście na to, co ja powiem, jest też parę przykładów, gdzie można powiedzieć, faktycznie im się udało i to wyszło bardzo szybko i wyszło I udało się, ale to słowo udało się, nie wiem, czy warto jest życie, że tak powiem, zawieszać na powiedzeniu uda się. To jest trochę w sumie za mało, a posiadając konkretne wykształcenie, konkretną edukację, ono wcale nie predestynuje, co będziemy robili konkretnie. Bo jakby moje wykształcenie nie jest modelowe do tego. Absolutnie nie. Natomiast samo wykształcenie, sama umiejętność edukacji, rozwoju jakby osobistego, to jest bardzo istotne. Ja na studiach na SGH głównie tak naprawdę skupiałem się na aspektach prawnych. Bo zawsze wychodzę z założenia, że nieznajomość prawa nie zwalnia po prostu z jego przestrzegania i to jest duży problem w biznesie, bo trzeba wtedy bardzo dużo z kancelarii adwokackich korzystać. Ja też chciałem mieć tą własną jakąś suwerenność w świadomości tego, co się dzieje. I to też pokazuje, że też te studia możemy wykorzystać do rozwoju nas w pewnym kierunku, w którym chcemy. Jest fajnie wybierać też kierunki, które są elastyczne, bo też z drugiej strony na przykład nie mamy gwarancji, że nam się nie zmieni podejście albo nie zmieni się rynek. Ten rynek się dynamicznie zmienia i na to też trzeba być otwartym, żeby zawsze mieć to poczucie, że nigdy nie będziemy więźniami swoich decyzji za młodu, bo to się po prostu może zmienić. Jakkolwiek z perspektywy młodej osoby mi też wtedy wydawało się to niemożliwe, ale tak się dokładnie dzieje i fajnie jest zadbać o tą wolność, którą cenimy za młodu, żeby ona też była przy nas, kiedy będziemy dojrzalsi. Bo wtedy jest ciężej jakby zalterować nasze decyzje. Wydaje mi się, że na etapie właśnie kończenia liceum i wyboru studiów, jeżeli nie jesteśmy do końca przekonani, jaki kierunek chcemy wybrać w naszym życiu, to jest troszeczkę pójście za duchem serca z jednej strony, a z drugiej pewnej dozy racjonalności. Bo posiadanie dobrego wykształcenia nigdy nie będzie problemem. Posiadanie też kierunku, który zagwarantuje nam możliwość zarabiania dobrych pieniędzy, chociażby w korporacjach, nigdy nie jest problemem. Ono nas dalej będzie rozwijało i dalej będzie dużą wartością. Więc jeżeli czujemy jakąś smykałkę do jakiegoś kierunku, jesteśmy w stanie zidentyfikować, że są takie zawody, które faktycznie po tym kierunku możemy wykonywać, to jasne, pójdźmy w tym kierunku, bo to jest bardzo częste powiedzenie. Lekarz może być przedsiębiorcą, może tworzyć gry, tak samo adwokat. Natomiast ktoś, kto nie skończy z takich studiów, na pewno nie będzie robił tych zawodów. Więc chociaż ja wiem, to brzmi bardzo trywialnie, brzmi bardzo prosto i gdzieś z perspektywy młodego wieku też dla mnie to brzmiało śmiesznie. Natomiast mając te już kilkanaście lat po decyzji maturalnej, ja wiem, że te jednak gdzieś racjonalne decyzje, które podjąłem, zaprowadziły mnie do miejsca, w którym się dzisiaj znajduję, które jest dla mnie, wiąże się z dużą ilością szczęścia i tej właśnie poczucia wolności w tym, że mogę rozwijać to, co chcę. No więc gdzieś to się jakoś sprawdziło i tak jak widzę też po moich znajomych, u nich też się ten kierunek sprawdził, więc to nie są wyjątkowe jednostki, jedna na milion, tylko pewien taka zwykła kalkulacja tego, że z tego kierunku można więcej zrobić i to się po prostu opłaca. Opłaca się mieć tą wolność. Wydaje mi się, że u nas jest troszeczkę tak w naszym życiu, że ciężko jest zidentyfikować rzeczy, których by się nie zrobiło, z uwagi na to, że one gdzieś nas prowadzą do tego miejsca, w którym się znajdujemy. Nawet te negatywne doświadczenia, których oczywiście też mam bardzo dużo że tak powiem, na swoich plecach. Natomiast na sam koniec jakby istotne jest to, że jeżeli jesteśmy ambitni i mówimy tak, że nawet studia mi nie są potrzebne, ja pójdę od razu do pracy czy zacznę coś robić, no to ja mam sugestię. Zacznij te studia, zacznij też pracować. Wtedy jesteś naprawdę twardy, no bo jeżeli robisz ten odrobinę więcej, to wcale nie sprawi, że nie osiągniesz sukcesu. To wcale nie sprawi, że ten odrobina braku czasu, no bo umówmy się, te studia to nie jest 24 godziny. Ta odrobina braku czasu sprawi, że czegoś nie uda ci się osiągnąć. To cię może czegoś nauczyć i zagwarantować ci stabilizację. Ja mam okres, kiedy pracowałem, robiłem dwa kierunki studiów. Da się, da się. I nie uważam, żeby to było właśnie tym błędem, który miałbym wskazać i powiedzieć, że przez to nie rozwinąłem się bardziej, bo bym zrobił więcej. Więc wydaje mi się, że jeżeli dużo od swojej przyszłości oczekujemy i jesteśmy co do niej tacy pewni, no to w takim razie róbmy więcej niż mniej i zróbmy te studia, plus realizujmy się biznesowo. Ja też pracowałem w sumie od najmłodszych lat i bardzo fajnie doceniam te doświadczenia, bo tak, prawdą jest, że najwięcej uczymy się z praktyki niż z tej teorii, ale nikt nikomu nie broni połączyć tych dwóch elementów, więc jeżeli da się połączyć dwa kierunki studiów plus pracę, to wydaje mi się, że wiele rzeczy jest możliwych do połączenia, a też ułatwia nam życie, bo ten zarobek daje nam właśnie poczucie tej wolności. My bardzo często przyjmujemy osoby na staż, szczególnie w okresie wakacji, w przerwach pomiędzy studiami czy pomiędzy kończeniem właśnie po maturze do etapu studiów. I jesteśmy na to bardzo otwarci, bo prawda jest taka, że młode osoby wnoszą też bardzo dużo wartości do spółki i dużo pomysłów i warto jest słuchać i my w ogóle jako spółka wychodzimy z założenia, że my chcemy słuchać, a nie mówić ludziom, co im się ma podobać i to jest bardzo istotne, więc na te staże jesteśmy jak najbardziej otwarci i tak naprawdę w okresie wakacji są dni, że kilkanaście, kilkadziesiąt osób się zgłasza, a więc tu jak najbardziej jesteśmy za tym i bardzo chętnie to wspieramy i jakby jesteśmy na to jak najbardziej otwarci. Myślę, że chyba najważniejszą rzeczą, jaką można powiedzieć, to jest ta odrobina pokory w założeniach. I to jest niesłychanie ważne, dlatego że młode osoby z reguły bardzo szybko myślą i wydaje się właśnie to wszystko, że to szybko przebiega. To tak nie jest w życiu i potem się robi wszystko dużo trudniejsze. To też nie jest tak, że jak nam się wydaje, skończymy liceum, wyjdziemy na studia, będzie fajnie, okej, dobrze, jest więcej imprez, ale na koniec dnia coraz więcej pojawia się tych problemów, więc jeżeli z jak najmłodszego poziomu zaczniemy budować swoje CV poprzez doświadczenie zawodowe, poprzez dobre wybory, jeżeli chodzi o studia, to my po prostu w przyszłości będziemy mieli łatwiej. I dlaczego tego nie robić? Dlaczego sobie to życie utrudniać? Więc chyba moja taka główna rekomendacja to jest ta pokora, że nie wszystko w życiu się ułoży tak, jak chcemy, więc zróbmy wszystko tak, żeby sobie poradzić z tymi przeciwnościami losu, które mogą się pojawić.